Cześć, z tej strony portal gramynamaxa.pl. Dziś sprawdzimy, jak zapowiada się najnowsze dzieło Ubisoft Montreal, czyli Assassin's Creed Brotherhood.
Szczerze mówiąc, na początku nie wiedziałem, jak traktować nowego asasyna. Z jednej strony nie będzie na okładce numeru 3, twórcy twierdzą jednak, że gra to pełnoprawna kontynuacja sagi zabójców. Ponownie wcielimy się w Ezio Auditore da Firenze i spędzając wolny czas w swojej willi zostaniemy, <clears throat> o dziwo, napadnięci przez siły zbrojne papieża Aleksandra VI. Choć nasz ukochany wujek raczej nie przetrwa tego ataku, my dosłownie cudem zostaniemy uratowani z potrzasku.
I pojedziemy do Rzymu, gdzie zajmiemy się rekrutowaniem pomocników. To jedna z pierwszych zmian, jakie zachodzą w Assassin's Creed Brotherhood. Otóż nie będziemy przeżywać przygód samodzielnie. Nasi zabójcy pomogą nam w zadaniach, zdobywając punkty doświadczenia, dzięki czemu zyskają nowe umiejętności. A to będzie bardzo ważne, ponieważ musicie się liczyć z tym, że wysyłając zabójcę do innego państwa, stracicie go, jeśli jego wyszkolenie okaże się niewystarczające.
Ale to nie koniec zmian, ponieważ zajdą również w systemie walki. Tym razem będziecie mieli większe szanse na zabicie przeciwnika szybkim pchnięciem. Rzut toporem? Nie ma sprawy. A do naszych celów dojedziemy konno, niszcząc stragany i taranując przechodniów. W Rzymie w 1503 roku spotkamy też starych znajomych. Przygotujcie się chociażby na odlot z Leonardem da Vinci.
Czyżbyśmy mieli znowu zasiąść za sterami maszyny latającej? Największą zmianą w Assassin's Creed Brotherhood będzie dodanie opcji multiplayer. Trybów gry sieciowej ma być kilka. Dla nas najciekawszym wydaje się Wanted. Wyobraźcie sobie, że gracze z całego świata pojawiają się w różnych częściach miasta i będą polowali na siebie nawzajem. Im więcej udanych asasynacji, tym więcej graczy będzie na was polować. Zapowiada się fenomenalnie.
Otrzymamy ogólne namiary na nasz cel, jeśli jednak postać przeciwnika zacznie przepychać się w tłumie, wspinać czy skakać po ścianach, od razu zwróci to uwagę owego tłumu, co pomoże nam łatwiej zlokalizować przeciwnika. Ale uważajcie, powyższa zasada dotyczy również was. Jeśli nie zlikwidujecie innego gracza po cichu, zacznie się wielka gonitwa po rusztowaniach, dachach, parapetach poprzez cały Rzym. Emocje są gwarantowane.
Zapomniałeś dodać, że im więcej punktów zdobędziemy, tym szybciej posiądziemy nowe umiejętności wręcz magiczne, takie jak teleport czy możliwość natychmiastowej zmiany ubrania.
Assassin's Creed Brotherhood wprowadzi was do wyjątkowego świata, gdzie emocje nie pozwolą wam odłożyć pada. Dołączcie do bractwa założonego przez Ezio wraz ze sklepem www.ultima.pl.
Now we're free to safely chase a new target to assassinate. This time, our target is on a rooftop. And that's a perfect assassination.